Do godziny 12 mamy jeszcze około 25 minut. Wszystkich bardzo serdecznie w imieniu własnym i Rady Miasta Brzeziny witamy.
Wielka wesołość nasza na mieszczan brzezińskich z otrzymania królewskiego pergaminu potwierdzającego przywilej lokacyjny dla miasta Brzeziny. Niegodzien przed wami łgać, mieszczanie. Tedy wieść chwalebną niosąc, co dokumenta pisane świadectwo dać raczą. Kazimierz zwany Wielkim, z Boga łaski król Polski. Oto władca chętliwy, rozum mający zacny. Pamięć wyborną, wymowę szybką. Pieczęcią raczył potwierdzić przywilej lokacyjny miasta Brzeziny. Rok pański 2014 świętować będziem 650-lecie potwierdzenia przywileju lokacyjnego miasta Brzeziny. Ano wespółek wybornie weselić się będziem. Burmistrz miasta Brzeziny, Anno Domini 2014.
W 1139 roku w Brzezinach istniała parafia rzymskokatolicka. W XII wieku nasze miasto określano jako Gród Kaszelański i miastem zwano. Zacne czyny wedle Rzeczpospolitej nasze miasto Brzeziny, co ważniejszy gród Polski, dokonały w 1241 roku. Pocim stawiało opór najazdowi wojsk tatarskich łupiących ziemie polskie, gwałt zadający na ludności. Z łaski Boga Król Polski uroczyście potwierdził lokację miasta Brzeziny, co świętować będziem w 2014 roku. W imię Pański. Amen. Wiodący Rajca Brzezin.
Wszystkim pismo to czytającym. Pozdrowienia w Jezusie Chrystusie, w imię Pańskie. Amen. Aby przewlekłość nie uczyniła stanu prawdy niezrozumiałym lub zwietrzałym, skoro kruchą jest pamięć ludzi, wypada, aby czyny, które dokonują się w czasie, były umocnione poparciem pisma. Przeto my, Kazimierz zwany Wielkim, z łaski Boga Król Polski, wiadomym wszystkim czynimy obecnym i potomnym, którzy chcieliby badać ten pergamin, że pragnąc jak najszerzej krzewić naszego panowania pożytki i dochody opatrznym mieszkańcom, mieszczanom Brzezin, którzy dla nas miłym i przyjętym uczyniły rzetelność obyczajów i wierność usług, co głosi opinia publiczna, a poświadczona oczywistość postępków, potwierdzamy prawa miejskie Brzezin dla wygodnego i przyzwoitego utrzymania mieszczan. Podpisał Kazimierz Wielki z łaski Boga Król Polski. Działo się w Krakowie nad Wisłą, Anno Domini 1364.
Drodzy mieszkańcy, inaczej mówiąc mieszczanie Brzezin, Z okazji zbliżającego się 2014 roku wszystkiego najlepszego, zdrowia, pomyślności, wielu łask Bożych, żeby ten rok był o wiele lepszy niż trudny rok 2013. Tego Państwu i sobie samym życzymy, żebyśmy się tak dalej rozwijali jak do tej pory jako miasto.
Zobacz chłopaku za sam, oddaj życie ogień, spotkaj się, lecz pora już na ciebie też. Skrzydlate ręce ma Bóg, oddał je tobie za ból. Kłaniają się, abyś je założył już i poleciał gdzie ten wymarzony raj, którego nocą pragniesz dać.